Witam kolegów hodowców. Nie wytrzymałem, więc zaczynam teraz transmisję 9:16. Myślę, że w ciągu niedługiego czasu mogą się gołębie pojawić po 3 godzinach lotu, czyli tak w ogóle się przedstawię na początku. Krzysztof Trzaskalik z oddziału Strumień. Zapraszam Was na lot live. Trochę rozemocjonowany przed lotem, żeby zdążyć. Zapraszam Was na lot live z Zielonej Góry. Jest to nasz trzeci lot konkursowy na odległość 320 km. Pogoda, w gołąbki wypuścili 6:35. Chyba tam było słonecznie. Tak na internet spojrzałem, jaka była pogoda na miejscu. A wiatr jest sprzyjający, wyraźnie dmucha, więc po prostu spodziewam się, że może być szybki lot. Na razie zostawię sobie tu jeszcze, żeby po prostu nie marnować baterii. Ale koło godzinki oglądania mamy. Jak ktoś będzie, niech napisze, czy słychać, czy widać. Idę ustawić. Wziąłem niepubliczne.